Siemaneczko, z tej strony Kostek. Dzisiaj zakupiłem nową kostkę firmy Heshu. Byłem w Carrefourze, poszedłem do chińskiego sklepu koło Carrefoura i nagle patrzę, kostka za 6 zł. Co jeszcze lepsze do tego, sklep zostaje usunięty, ponieważ Carrefour się powiększa, dlatego kostka była 30% taniej, więc kosztowała 3,90. Więc bardzo fajna kostka. Pierwsza rzecz, co zrobiłem, gdy przyszedłem do domu, to ją po prostu nasmarowałem. No to zaczynamy. Kostka posiada śruby regulacyjne. Układa się on zupełnie jak trójkę, tylko że posiada takie parity, parity, nie parity. Na końcu układania, gdy już robimy tam krzyż, te wszystkie algorytmy, P, L, O, L, L, można wystąpić taka sytuacja, że na przykład ten klocek, któryś z tych klocków będzie obrócony w drugą stronę. Na przykład tu jest czarny, a tu czerwony, a teraz tu będzie czarny, a tu czerwony. Więc tą rzecz po prostu trzeba rozwiązać. No a poza tym nie ma problemu. Normalna kostka 3x3, bardzo się fajnie rusza. Kostka zmienia kształt, ale to nie ma problemu, bo po prostu układa się normalnie. O, tylko zawsze trzeba pamiętać, bo jest taka rzecz na tej kostce. Zaraz wam pokażę. O. Jeszcze nie. Okej, dobra, mamy F2L. Mam pierwsze dwie warstwy i muszę pamiętać, że tu nie ma ścianek, bo jeden klocek nie ma trzech kolorów, tylko ma zawsze dwa kolory. I to jest ta sytuacja, że zawsze klocki będą szły o. Tu dwa kolory z jednego koloru, dwa kolory z jednego koloru i dwa kolory z jednego koloru. Więc trzeba zawsze pamiętać, że jeżeli ktoś ma taką kostkę, że dwa kolory tego samego koloru zawsze będą po lewej, a nie po prawej. Czyli na przykład tu nie będzie pomarańczowego, tu nie będzie zielonego, tylko zawsze tu po lewej zielony, po lewej pomarańczowy, po lewej niebieski i wtedy da się kostkę ułożyć. Teraz robimy o, na przykład robimy teraz tam orientację żółtego krzyża, znaczy u nas jest czarny, ale nas to tam nie obchodzi. I jeszcze raz. Krzyż jest, teraz tam dokładamy narożniki. Narożniki dołożone. I teraz ostatnia rzecz na kostce. Orientujemy sobie.
O. I znowu już mam tutaj tak połączone, tutaj trzy, dlatego zamieniam tylko te trzy krawędzie. Jedna krawędź, druga krawędź, trzecia krawędź. Trzeba je zamienić. I do tego wykonuję taki algorytm prosty. Ten sam algorytm z trójki na krawędzie. Bardzo łatwy. Chyba jeszcze raz go muszę wykonać. Te krawędzie są źle zamienione, ale to mnie tam już nie obchodzi. Tylko wam pokazałem, jak to się robi, bo chcę po prostu tą kostkę wam pokazać na YouTubie. Proszę, subujcie, lajkujcie, bardzo fajna kostka. Do zobaczonka.